Witajcie na Erlengrat, Szumi z kanału wheelzone z tej strony. Przede mną tutaj poskakujący Błażej z kanału Nerd T V cztery K. Razem prowadzimy kanał Zwarzywieni dla was.
Siemano.
No i dzisiaj będzie zabawa ciągnikami ciąg dalszy.
Tak jest, pole jest tu do nawiezienia. Nie, do nawiezienia nie, to jest nawiezione. Kamienie są do zbierania. Znowu.
Tak, Błażej będzie zbierał kamienie, a ja będę nawoził tamto dalej.
Tamto pole, z którego było zbierane kukurydza. To będzie nawożone.
Dokładnie tak. No ale najpierw musimy oddać, no ale najpierw musimy oddać pługi.
A tu będzie zbieranie kamieni. Najpewniej. Tak, trzeba to oddać, bo my jesteśmy tacy bogaci, że na wypożyczonym jak zwykle.
No przecież. Aha, musimy je odłączyć, żeby je oddać. Fajnie.
O, bo a, automatycznie nie potrafi tego robić. Jak odłączyć, jak ja miałem nieodłączony i oddało?
Nie. O, a to ciekawe. Ja musiałem odłączyć.
No to raz działa, raz nie, ciekawe.
<laughs> No.
Zajebiście, brawo. Dobra, także
I teraz robimy piękny teleport do sklepu.
teraz ja pięknie kamieniarkę wypożyczam, a nie tam.
Dokładnie.
Wypożycz tą brukiew, dobra, pyk. Możesz odebrać maszyny, super.
O, cholera, oj, oj, oj.
Co?
<laughs> Zobacz, co się stało.
Coś odwalił. Co?
Na sklepie, patrz szybko. A już.
A co było?
Wal-, y, kamieniarka się szczepiła z moim ciągnikiem.
Aha, no to jest coś śmieszne, nie? Ja sobie pojadę do sklepu. Dla odmiany.
Wszystko w normie. Y, ja, ja wypożyczam plecaczek.
Po co mam się tepać? Ciągle pada, ale gnoi, ja pierdzielę.
Tak.
Sakra. Ja nie wiem, co jest z tym internetem, ale chyba będą skargi i zażalenia składane, albo nie wiem co, znowu lagi są.
No, burza w ogóle jest na L. No, wszystko w normie, jednym słowem.
Ale to raczej u ciebie znowu coś się dzieje.
No, jak zwykle, ja już naprawdę nie mam siły na ten net.
Internety z Orange wspaniałe, przereklamowane.
I nikt nam nie płaci za krytykowanie tejże sieci.
Tak.
Żeby nie było.
Nie, krytykujemy, bo po prostu widać, jak działa u Szumiego. Ciągle są lagi.
No.
Wiecznie jest problem na wysyłach, na, na, niby na speed teście jest dobrze, a jak chcesz coś robić, to nie jest dobrze. To jest ciekawe.
A wszystko jest jeszcze najzabawniejsze w tym wszystkim jest to, że mam światłowód.
Dlaczego ta kamieniarka tu stoi tak właściwie?
No bo, y, stoi tutaj, no bo się szczepiła z ciągnikiem i latałem.
Światłowód. Mhm. Ha. <laughs>
Mhm.
Światłowód chyba kuźwa jakiś P R L-owski jeszcze.
Chyba tak.
W ogóle za P R L-u były światłowody już.
<laughs> No, podobno.
Mogły jakieś być już, nie?
Gdzieś tam. Gdzieś tam w Ameryce.
Tam to były na pewno.
No.
Jadziem pięknie w konwoju.
Tak. Może trochę naokoło pojechałem, ale dobra.
A ja za tobą. <laughs>
Znaczy naokoło, no mogliśmy tu przez to rondo jechać, ale z tą kamieniarką przez to rondo się pchać, to nie wiem, czy mi się chce.
To nie byłby chyba dobry pomysł, mi się wydaje.
Mi też się tak wydaje. Jezu, co to za skręt był i co to, mówię ci, te lagi to jest...
Laga złapałeś?
No opóźnienie jakieś jest, skręca później niż ja to robię.
Dziwne. Może znowu się włączył ten czternastoprocentowy yy, martwa strefa czternastoprocentowa.
Co ma martwa strefa do klawiatury?
No też reaguje inaczej.
Martwa strefa jest do kierownicy tylko. Nie, nie, nie robi. Tu możesz sobie jedynie na klawiaturze zmienić to prostowanie kierownicy, a jest na sto procent zrobione.
No. I pod, podwyższone jeszcze w plikach.
W sumie zacznę od, tej, od tego większego pola sobie.
Aha, bo te kamienia, kamienie.
Mm.
A ja ten na wieś chciałem to pole.
No to możesz od drugiej strony jechać, co za problem. W czym to przeszkadza? Przecież będziesz widział, gdzie nawiozłeś.
No tak.
Chociaż nie wiem, czy w tym deszczu będzie widać. Pytanie, czy w deszczu nawóz działa tak, jak powinien.
Znają życie. Zaraz się przekonamy.
Weź to poczytaj lepiej tam w Wikipedii. <laughs> Farmingowej.
Nie no, po prostu kawalątek, kawalątek przejadę i zobaczę.
Bo tego jeszcze nie testowałem, nawożenia w deszczu w tej grze.
Ja też nie. Zbiór jedynie wiem, że dobre.
No, zbiory wiadomo, że ciulowe są w deszczu, a nie wiem jak inne czynności, czy deszcz psuje coś.
No.
No, kamienie to pozbiera, to tam nie jest problem, ale...
Zaraz zobaczymy.
Ale nawożenie to nie wiem, czy na przykład wartość nawozu się nie psuje w deszczu.
Nie, jest pięćdziesiąt procent, także
E, to jak można w deszczu nawozić, to gitara.
bez problemu. Odpalamy, włączamy tempomat i jechamy. No i ładnie widać, jest różnica. Jest ciemniejsze pole.
No to jak widać, to git.
No. Chociaż tyle dobrego.
No jakby nie było widać, to tam lipa. To byś na czuja wtedy musiał wjeżdżać.
Mm.
Na oko.
Na mapkę, na mapkę.
No, no na mapkę tak mniej więcej.
<laughs>
Jak widać, to jest git. Właśnie puste pola się najlepiej nawozi, bo widać przynajmniej, gdzie jest mokro tutaj.
No, ale już drugie nawożenie będzie, jak już będą plony troszeczkę, więc...
No tak, i to właśnie tutaj to jest słabo zrobione w dwudziestej dwójce, bo nie widać wtedy dobrze, gdzie to było nawiezione.
Mm.
Jak wyjeżdżasz z rzędu.
W dziewiętnastce było elegancko widać. Ale... No właśnie, teraz pytałeś jakiego moda.
Jedynie... Jed...
My szukaliśmy właśnie tego, żeby zobaczyć, czy jakoś lepiej nawiezienie widoczne jest na polu.
A, no właśnie. <laughs> To trzeba będzie zobaczyć dzisiaj.
Przecież to jest masakra. Jak jest jakaś taka wyższa roślinność, to niciula nie widać, a w dziewiętnastce było widać, że to mokre jest opryskane. A tu niciula.
No.
Za trudne było do zrobienia chyba.
Z- skopiować e, skrypt, nie? Za trudne było.
No nie, no po co? Po co masz mieć łatwiej, jak możesz mieć trudniej?
No.
Się męczyć i celować.
Chyba że postawili, chyba że postawili na realizm.
No ale jaki realizm? Nawet w realu jak jeździsz z opryskiem, to widzisz, że mokra jest roślinność.
Hmm.
No, słabo na re...
To im się realizm pomylił.
Poza tym, jaki realizm, jak teraz jest mokro na polu, a ty wjeżdżasz z opryskiem i widzisz, gdzie pryska... pryskałeś.
Hmm.
Co w tamtym miejscu jest bardziej mokro przy takiej ulewie?
<laughs> Bo to wiesz, w glebę wnika szybciej.
Tak.
Mhm. Te pierdolety.
<laughs>
Sam nie wierzę w to, co mówię. <laughs> Ale no.
Pośmiać się można, nie?
No. W ogóle siedem minut odcinka, a my dopiero zaczęliśmy robić. Także powiem ci, że no piękne zarządzanie czasem.
No dobrze, to trochę trzeba było pojeździć, trochę głupot pogadać.
No.
To, to wszystko jest dobrze.
Dokładnie.
Co ty chcesz?
Zaraz wyjedzie mi jakaś brukiew pewnie.
O to, to na pewno zaraz będziemy jeździć, będą wyjeżdżać z łomami, bo to jest ich ulubione zajęcie w trakcie pracy na polu.
Jak będę nawracał. No, chociaż nie, akurat teraz mi się udało.
<laughs> No dobrze.
<laughs> Także, także jest okej.
To gitara.
<laughs> Rozumiesz.
Fantastyczne zajęcie, zbieranie kamieni.
No, nawożenie niewiele bardziej ekscytujące.
<laughs> Fascynujące.
<laughs>
No ale mówię, w farminga na multi to jest zupełnie inne granie, bo samemu to ja nie wiem, czy ja bym dawał radę.
Musimy... Dokładnie. Ja ci powiem, że chyba byśmy się zaczęli bawić może w zwierzęta. Trochę zawsze inaczej niż jeżdżenie po polach i...
No, no, no na tym, na polskim gospokurnik se postawimy chociaż ten mały. No, coś już będzie się działo.
No. Wiesz, obo oborę mamy, także ewentualnie krowy.
Tam mamy dużo kasy, także wiesz. No, obora ze sztywnymi krowami betonowymi.
No, kro... Dokładnie.
Bardzo fajnie.
Ciekawe, czy to się zmieni, jak będziemy mieli je rzeczywiście.
No właśnie.
Trzeba będzie sprawdzić.
Nie, bo to widziałeś, bo to jest bardziej jako handlarz zwierzętami zrobione, bo tam idzie kupować.
Ale to w każdej zagrodzie idzie kupować.
Tak? A, ja myślałem, że to trzeba specjalnie do handlarza jeździć.
No. Nie, nie, w każdej zagrodzie idzie kupować. Tylko no oczywiście dopłacasz za to, że ci dowozi handlarz, nie?
Za transport. A, ten, no, to git, to git.
No.
Tam trzysta euro chyba się dopłaca.
O Jezu. Ale fortuna.
No jeden ciul wyjdzie, jak weźmiesz przyczepę i sam przywieziesz.
No dokładnie. Albo jeszcze drożej.
Albo jeszcze drożej. Jak tam ci z tymi kamieniami idzie?
No fantastycznie.
Daleko jeszcze mam do ciebie?
Progresuje.
A, tu jesteś, dobra. To jeszcze kupa miejsca.
Mhm.
czterdzieści trzy procent zbiornika już zużyłem. To jest jakiś problem, nie?
A, a w jakim miejscu pola jesteś? Bo nie, nie, nie mogę się... Albo...
Albo no spójrz w lewo.
A tu nawet w połowie nie jesteś.
No.
No to będziesz musiał jeszcze raz napełniać. Na pewno.
Mhm. Na stówę. Wiesz, tam minimalne marnowanie jest, no bo zajeżdżam na, drugi, na poprzedni pas trochę, nie?
No ale to, no właśnie, lepiej trochę zajechać i nie ma mijaków wtedy.
No właśnie.
Tu za chwilę będzie pewnie już komunikat, że chwast rosnący, czy coś takiego.
Tam. Na stówę, jak nie ma już.
O ile już nie ma.
<laughs> Pyk, pyk.
Dobrze, że nie ma tu komunikatów jak w Citiesach, że zbyt stromo czy coś.
Zbyt strome zbocze.
Zbyt stromo zboże.
<laughs>
Teraz ty nowym masz zbyt duży kąt. No, zmienili.
A jeszcze lepiej, no.
Czy coś takiego.
To już nie możesz powiedzieć, że oni mają zbyt stromo w mózgach. <laughs>
Mogę. <laughs> Czemu zawsze mogę to podpiąć pod komunikat ze starych Cities, bo kto mi zabroni?
No, w sumie. Gdzie mi zjeżdżasz na bok? Ktoś ci kazał?
<laughs>
Prosto masz jechać. Ale te, te maszyny to sobie przynajmniej radzą, a nie tak jak na polskim gospo, że jeden na godzinę pod górę jechał. <laughs> I sprawdziliśmy, nawet pracownicy jeżdżą jeden, dwa na godzinę.
Nie, nie, tam jest ta inna, tam jest skrzynia biegów pod realistyczną zrobiona i przez to.
No.
Nie ma automatu, to wiesz.
No to, to zupełnie co innego jest.
A druga sprawa, że tam tymi Ursusami to będzie trzeba lepiej jechać w górę pola i jechać do dołu. Szyb, szybciej to ogarniesz, bo tak to za długo się on wlecze pod górę.
Mhm. Tej i nazad, w tej i nazad trzeba będzie.
Będziesz szybciej pojedziesz tam i będziesz do dołu jechał.
No. Pyk.
Przecież ta góra też tam nie jest nie wiadomo jak kosmiczna, no ale niestety dla Ursusa jest wyzwaniem.
Ale sobie Ursus nie radzi.
<laughs>
<laughs> Ciekawe, czy dojadę do końca rzędu chociaż. Bo trzydzieści procent zbiornika.
Mhm.
A już coraz bliżej do ciebie.
No. Idzie robota, co chcesz.
No. Pięknie jest.
Tak jest. Pięknie leje. No i co, i ten, mówiłem ci, że nie, jak grę wczytasz od nowa, to śnieg nagle zniknie w marcu. A, a tak to leżał i nie szło robić nic.
No. Bo był śnieg i wczytałem grę od nowa i nie ma.
Nagle sobie gra przypomniała, że już nie powinno być śniegu o tej porze.
No. Nie no, w teorii jeszcze może leżeć w marcu, ale...
No w teorii jest tam, nie, ale rzadko się zdarza. Nie, nie w dzisiejszych czasach. Kiedyś to kurde do kwietnia śnieg leżał, w maju jeszcze potrafił padać.
I to taki, że do kostek.
No.
Tudzież do końca przednich kółek, jak u mnie.
<laughs>
<laughs> Piękne ślady opon mamy na polu, naprawdę cudowne.
No fantastyczne, co chcesz.
No i co, na jeden ostatni przejazd będę musiał jeszcze kuźwa...
No jedź.
Jedź, jedź, jedź.
A koniec masz.
Nie, nie, jedź, ja chciałem cię puścić.
Aha, no to ten, złóż to wtedy.
No. Dawaj.
Myślałem, że masz koniec nawozu, że to składasz.
Nie, jeszcze. No i mi taki piękny rządek żeś zepsuł.
<laughs> Patrz, to jest w ogóle hit. Tu gdzie nawoziłeś, teraz zbieram kamienie, to się suche robi.
No. <laughs> Bo kamieniarka przerzuca ziemię też, nie?
W deszczu. No ale zobacz, to, to w ogóle nie moknie.
Ale w deszczu, no.
Został taki pas.
<laughs> W deszczu, kuźwa. I to jeszcze jakim ulewnym deszczu.
Przecież to, to, ja, to, że przerzuca kamieniarka, ile ta kamieniarka przerzuca? Troszeczkę z góry warstwę tylko. Przecież to jest namoknięte.
Może ze dwa albo trzy centymetry, no.
Ja pierd... I to jest ta realistyka, o której mówiłeś, a?
No, przed chwilą. <laughs> Chyba jednak miałem, nie miałem racji.
Kuźwa. <laughs>
<laughs> Tak mi się coś wydaje delikatnie. <laughs>
Tego jeszcze nie było. Sucha gleba w deszczu się robi.
A ja ci powiem lepszy numer.
Co? Starczy ci nawozu?
Prawdopodobnie starczy mi nawozu.
O. Ile masz jeszcze procent zbiorniku?
jedenaście.
No to styknie. Ty na trzydziestu procentach trzy razy przejechałeś już.
No.
Ale zostanie taki maleńki paseczek.
No to wiedziesz, na ile starczy.
Chyba że... No. Dobra, i teraz się trochę ten przesunąłem, to całe za... zajmuje, ale jeszcze muszę na początku poprawić. Ale to starczy, powinno.
E, to tam styknie na spokojnie.
No. To zabrzmi jak kuźwa.
<laughs>
Ludzie.
To jest tu, kurde, kawałek pola.
No.
Co my na nim chcieliśmy zrobić? Buroki.
Yy, buraki. Na tym dużym buraki.
A na tamtym drugim coś mówiliśmy i zapomniałem.
Yy, nie trawę?
Nie wiem. Trawę raczej nie. Nie mam pomysłu.
Dobra, idę napełnić ten zbiornik jeszcze raz. Bo oczywiście jeden litr został na ostatni przejazd taki paseczek.
O, wiadomo.
Wszystko w normie.
Może byśmy sobie zrobili te śmieszne winogrona czy coś. Na tym,
A można.
na tym mniejszym polu.
W sumie można. Się będziemy bawić w stawianie tych.
Tak. Jeszcze w sumie
To ty to, ty to, ty to będziesz robił.
w sumie jeszcze nie robiłem tych winogron ani tych oliwek śmiesznych w tej grze.
<laughs> Są wkurzające.
To nie chcę tego robić. <laughs>
Nie, nie, ale wiesz co? Yy, musielibyśmy naprawdę całe pole tym obsadzić, bo zbiór jest śmiesznie mały do tego, żeby cokolwiek z tym winogronem robić.
Co? No a nie idzie po prostu ich sprzedać?
Mhm. Idzie, ale lepiej się opłaca na przykład zrobić te, no, albo soczki, albo rodzynki.
Soczki. Aha, no rodzynki. A do rodzynek co? Jakąś suszarnię trzeba pewnie mieć czy coś.
To jest przetwórnia, która i soki, i te, i rodzynki robi.
Aha.
No. Jedna przetwórnia do obydwu.
A jest na mapie, czy trzeba ją kupić?
Znając życie, trzeba ją kupić, chociaż powinna być.
No jesteśmy biedni, nie stać nas, żeby kupować wszystko od razu.
Zobaczy się.
Zerknie, co na mapie mamy w ogóle. No właśnie, my nawet nie zerknęliśmy, co na mapie jest dostępne. To...
No, se robimy.
No, se robią pola.
<laughs>
Kuźwa, winogrona, oni sobie zażyczyli. A te oliwki też się przetwarza, czy coś tam robi z nimi?
Tak, też. Na olej.
Aha. Oliwę, oliwa z oliwek.
Na oliwę. No. Dokładnie.
A ja ci powiem, jak tak smażysz na zwykłym oleju kuchennym, a znaczy no zwykłym, nawet tam kujawskim, czy jakimś, który niby taki jest pro, zajebisty i wspaniały, a taką oliwę z oliwek jak kupisz, to jest różnica.
Na oliwie z oliwek nie powinno się smażyć.
Tylko że masz, że ona ma cenę swoją.
Jak nie smażą.
Na oliwie z oliwek nie powinno...
Ogólnie dodają do sałatek, ale smażyć też można.
Nie powinno się, powiedziałem, a nie, że nie robią tego.
A czemu się niby nie powinno?
Obróbka termiczna powoduje powstanie szkodliwych parabenów. To jest, to nie są moje słowa, tylko opinia z oleju nie, bo on jest do tego stworzony.
A w oleju nie powstają.
Yy, Ale to nie są moje słowa, tylko mojej znajomej dietetyk.
Aha.
Także to jest opinia osoby, która wie, co mówi.
Aha.
No i jak ja mam tu niby wjechać? Dobra, no myślałem, że
To, a to dzisiaj nie jest szkodliwe, zacznijmy od tego.
przetworzona żywność to już jest wszystko chyba w tej chwili.
No, na pewno te oliwki też są y, naturalnymi metodami przeważnie.
No, dokładnie. Tam idzie jakiś Mariano, spuszcza spodnie i dwójeczkę daje i masz nawóz, nie?
<laughs> No to tam jest akurat naturalny, ale tam inne rzeczy wpryskane to jest przecież w większości.
<laughs> No.
Już mało kto ma te bio, biogospodarstwo. No, aby hektary były tylko.
Zresztą, zresztą powiedzmy sobie szczerze, dziewięćdziesiąt procent gospodarstw tego typu to po prostu robi na zasadzie, że część plonów daje inną naklejkę i jest bio wielce.
Nie, nie, akurat tu nie mogą tak robić, bo jak ja robiłem we Francji, to przychodzili normalnie i sprawdzali skład gleby i wszystko.
Wiesz, we Francji.
No, no u nas to nie wiem jak to jest, ale we Francji normalnie chodzili po polach, były te komisje i widziałem jak próbki gleby, skład gleby badają, czy nie ma tych wszystkich, wiesz, pestycydów i innych gówien. Sprawdzają mu to, bo ma zapisane jako biogospodarstwo i przychodzą mu kontrolę normalnie.
No, to, to, jest, to, to jestem w stanie uwierzyć. Tak samo jak to, że w Polsce tego nie robią.
No.
<laughs>
Gdyby coś wykryli, to mu zabierają, nie?
No, no.
Zresztą ja robiłem w tym, to wiem, że ma bio, bo widziałem czym nawozi, no to kurzy nawóz od świni, ewentualnie od konia.
Certyfikaty. No. No dobra.
No, no, zależy co ma dostępne, bo to wiesz, nie zawsze tak jest, że on se zamówi gnój i przyjedzie mu taki, jak on se życzy, nie?
Mhm.
To po prostu nieraz przyjeżdża to, co jest.
No, no. Dobra, słuchaj, ja nawiozłem i jest dwadzieścia jeden minut odcinka, także będziemy powoli kończyć.
Mhm. No i gitara. No rejczej.
Błażej sobie najwyżej dokończy yy, kamieniarką poza odcinkiem.
Tak, to się poza odcinkiem już ogarnie, bo nie można ciągle kamieni zbierać.
No. A my w takim układzie się z wami żegnamy
Tak.
i życzymy wam y, miłego tygodnia, reszty tygodnia, bo środa.
No właśnie.
No i albo piątek, bo w piątek też może być.
Ten, ten odcinek jest na sobotę.
Ten będzie w piątek, ten jest na sobotę, no to w sobotę.
Bo to jest co, Erlengrat, nie?
No to miłego, to miłego weekendu, tak. To miłego weekendu wobec tego.
No to miłego weekendu przy tym odcinku.
No. I do zobaczenia w kolejnych.
Tak jest, do zobaczenia w kolejnych odcinkach.
No.
Trzymajcie się.
Na razie.
I pamiętajcie, że tam opisy czytać i aktywnymi być.
A właśnie, opisy, suby z dzwonkiem, komentarze i lajki pod filmami.
Tak jest. I to jest, to jest wasza aktywność jest ważna.
Tak jest.
No, także do usłyszenia.
No. Cześć.